Aby funkcjonować w sposób dobry, konstruktywny w społeczeństwie, potrzebujemy zdefiniować i jakoś jednoznacznie ulokować gdzieś naszą tożsamość. Każdy ma jakąś swoją rolę, jakieś swoje sukcesy i to go niesie w relacjach z ludźmi. Problem, gdzie ta tożsamość się lokuje, gdzie ją odnajdujemy, to jest problem, który każdy z nas rozwiązuje na swój sposób, czasami mniej świadomie, czasami w sposób bardziej świadomy. I problem chciwości jest bardzo często związany z naszą niepewnością, kim będziemy. Jest to też lęk o przyszłość, o naszą pozycję, bezpieczeństwo. Pan Jezus mówi, tam skarb Twój, gdzie serce Twoje. I warto zobaczyć, czemu poświęcamy nasz wysiłek, nasz czas i co nam sprawia tak naprawdę radość, albo czego szukamy, co myślimy, że jest dla nas najbardziej potrzebne. I to są wartości często, wartości materialne, bardzo wymierne i też może najłatwiejsze do nabycia. To jest pozycja, to jest bezpieczeństwo, wartości materialne często tę pozycję też zapewniają, dają bezpieczeństwo i przez to również człowiek ma jakieś znaczenie, jest kimś. W takim ujęciu czy przeżywaniu naszej tożsamości bardzo łatwo ulec pokusie sprowadzenia wszystkiego do podpórek, do namiastek. Bo nie wierzymy w siebie, w to, czym jesteśmy, tylko, jak to jeden filozof zauważał, stawiamy bardziej to, co posiadamy, nad tym, czym jesteśmy. To znane, klasyczne już mieć wobec bycia. I mamy dzisiaj wiele możliwości takiego iluzorycznego odnajdywania naszej tożsamości, czyli naszych wyborów. Pieniądze, pozycja, prestiż to są też nasze dane, czy nasze doświadczenie intelektualne, różne podróże, kontakty. Wszystkie wartości, które jakoś można nie tylko wymierzyć, ale później opisać, przedstawić, udokumentować.
I je możemy w sposób wręcz nieograniczony kumulować na różnych nośnikach, w różny sposób. I to, co się dzieje w takiej sytuacji, zawsze będzie nam za mało. Niekiedy czytamy w tych różnych wiadomościach, chociażby o najbogatszych ludziach na ziemskim globie, że, prawda, znowu pomnożyli swoją fortunę, podwoili i pną się. Jeszcze im mało, jakby nie wystarczało. Znowu ten motyw umiarkowania się pojawia, motyw dystansu i umiejętności powiedzenia dosyć. Ale z tymi wartościami materialnymi jest tak, że są inni. I jeżeli nie kontynuujemy tej naszej gonitwy, no to może nas ktoś prześcignąć, czyli nasza pozycja wtedy będzie zagrożona, może ktoś być lepiej usytuowany, czyli silniejszy i możemy zacząć gdzieś tam czuć się gorzej, mniej bezpiecznie. Ciekawe, że w klasycznym ujęciu ośmiu logizmoi Ewagriusz nie mówi nic o zazdrości. Ona jest, wiemy to w dzisiejszych czasach, może głównym motorem napędzającym chciwość. Wspomina w niej w dziełku o wadach, które są przeciwne cnotom. Święty Grzegorz, który później proponuje swoją klasyfikację tak zwanych grzechów głównych, która wchodzi do katechizmu. Wiemy, że Jan Kasjan też w tym tropem szedł, on to wziął od Kasjana. Mamy mowę o smutku. Mamy mowę o zazdrości w miejscu smutku, czyli zazdrość, która powoduje naszą frustrację. Ale jest cały czas też konsekwencją chciwości ów smutek. Tak to jest u Ewagriusza, czyli niezwykłe powiązanie tych wad bardzo wiele mówi o funkcjonowaniu ludzkiej psychiki. I to nienasycenie wynika z faktu, że ulegając chciwości, wchodzimy w jakiś taki amok konkurencyjności, pewnej takiej maszyny, żeby było więcej, żeby jeszcze lepiej i jeszcze bardziej. Jest to takie Poddanie się pewnej instrumentalizacji, czyli znowu paradoksalnie wyrzeczenie się naszej tożsamości, nie wiążące się żadnym posiadaniem, automatycznie wtłacza nas w te różne schematy. Czyli jesteśmy skazani na tę pogoń już nie tylko doznań gastronomicznych, nie tylko doznań zmysłowych, ale w różnych dziedzinach. Mówiliśmy, jakie to mogą być wartości. I przez to człowiek jeszcze bardziej niż w przypadku obżarstwa czy nieczystości ulega takiej panice, gorączce, po prostu traci tę równowagę. W dzisiejszych czasach, kiedy konsumpcja i możliwość bogacenia się dla niektórych jest nieograniczona, oczywiście niestety kosztem coraz większego biednienia ogromnych rzesz ludzi. Ta proporcja jest, jak to się mówi, to jest charakterystyka naszych czasów i budzi wiele przerażenia i też powinna być wyrzutem sumienia. Już tu nie będę podawał proporcji, które się zmieniają, ale widzimy, że ta chciwość taka nieokiełznana, rabunkowa, również odbija nam się czkawką, jeśli chodzi o naszą relację do świata. Do innych ludzi oczywiście też, ale do natury, do przyrody. I tutaj w tradycji monastycznej pojawia się niestety może zbyt mało znany motyw nie tyle ubóstwa, o którym pisze Ewagriusz i też inni ojcowie pustyni, jako przeciwstawienie się, przeciwśrodek na chciwość, ale jest to umiejętność używania, zadowalania się tym, co konieczne w sposób harmonijny, w sposób mądry, roztropny, odpowiedzialny, powiedzielibyśmy ekologiczny. I podobnie jak to mówiliśmy przy obżarstwie, chodzi o zwyczajną sztukę cieszenia się tym, co potrzebne, żeby żyć godnie, godziwie, ale również, i tutaj wchodzi nam znowu ten temat relacji, Że tu nie chodzi, żeby właśnie być dziadem, czy tak spektakularnie niczego nie mieć. Tutaj chodzi o to, żeby też pomyśleć o innych, mieć po to, żeby dać innym, żeby się podzielić, żeby ich przygarnąć. I to jest cała kultura ekonomii klasztornej, która trwa do dzisiaj. Dawanie miejsc pracy, tworzenie sieci pewnego bezpieczeństwa ekonomicznego, współdziałania opartego na wartościach, na wspólnym zaufaniu. I to byłoby współczesne, takie bardzo duchowe oblicze ubóstwa. Mieć roztropnie po to, żeby wszyscy mogli mieć, żeby się podzielić, żeby dobrze gospodarować. Wiele by można mówić o tych przykładach gospodarki, nie tylko ekologicznej, ale również służącej chociażby produkcji energii czy produkcji zdrowej żywności, cały obieg różnych produktów. Takiej filozofii też jest dużo bardziej korzystny i pozwala nam lepiej funkcjonować w świecie. A i widzimy, że też Pan Jezus nie był takim obdartusem. Pokazuje się przykład bardzo znany. Miał dość cenną tunikę, o którą żołnierze rzucili losy. Czy była to jakaś rzecz mająca pewną wartość? Apostołowie też mieli swoją kasę. Oczywiście kasjer może potem niezbyt właściwie się zachował i to też na swój sposób, powiedziałby Ewagriusz, ulegał chciwości. Tym niemniej życie pierwszego Kościoła też wiemy z dziejów apostolskich miało na względzie dobre używanie dóbr wspólnych. To był taki ideał, do którego wciąż różne wspólnoty zakonne próbują dochodzić, żeby wszystko mieli wspólne, nikt nie nazywa swoim tego, co posiadał. Czyli znowu pewien styl, ale też pewna godność, ostatnia wieczerza, też tajemnicze relacje. Pan Jezus każe uczniom przyjść, przygotować, znalazł salę, znaleźli salę usłaną, przygotowaną.
Wieczerza też Pan Jezus mówi o płaceniu podatku, czyli pewna uczciwość i również pewna harmonia konstruktywna, pozytywna, ale w wolności i dla dobra innych ludzi.